Płatność kartą czy gotówką?
Kartą. I ty też płać kartą. W ten sposób pomożesz klubowi.
Dziś po dogrywce Anwil Włocławek pokonał Rosę Radom 81-75. Jest to drugi w tym tygodniu bardzo zacięty mecz pomiędzy tymi drużynami. Razem z nami trener drużyny przyjezdnej, pan Wojciech Kamiński i Corey Lucius są z nami po to, żeby skomentować wydarzenia.
Poproszę. Zacznę od gratulacji dla Anwilu kolejnego zwycięstwa. Cóż można powiedzieć? Myślę, że należą nam się słowa uznania za pierwszą kwartę i czwartą. Gdzieś te dwie środkowe nam kompletnie uciekły. Dobrze zaczęliśmy mecz, natomiast im dalej w mecz, tym było gorzej. Tak jak powiedziałem, do czwartej kwarty. W czwartej kwarcie nie dość, że odrobiliśmy 14 punktów, to jeszcze mieliśmy rzut na zwycięstwo. No natomiast, cóż można powiedzieć, nie trafiliśmy w dogrywce. Myślę, że obydwa zespoły były zmęczone. Gospodarze częściej stawali na linii rzutów wolnych, my dopiero w ostatniej minucie. No, już wszystko wskazuje na to, że to nie koniec naszych pojedynków z Anwilem, także myślę, że jeżeli wróci Kirk, jak wróci Kirk, to będziemy troszkę silniejsi pod koszem i ten ciężar zdobywania punktów będzie mógł się przenieść z obwodu pod kosz, bo jak widać w tych ostatnich dwóch meczach rzuty trzypunktowe można powiedzieć, że nie były naszą domeną w nich. Ale no to też jest uzależnione od tego, że nie mamy wysokich. Ja jeszcze Hubert kontuzji się nabawił. No cóż, czasami z takimi problemami sobie trzeba radzić. Gratulacje dla Anwilu i gramy dalej, bo za 3 dni następny mecz. Dziękuję.
Dziękuję. Corey, your post-match opinions?
I feel like we played well today. Early on in the game, we had too many mistakes that got us down a little bit. And when you have those mistakes, it's hard to make a run and come back. I think in the second half, we did a good job to come back. We played hard.
But again, I mean, we forced it into overtime, but again, we made little mistakes. Those shots that we made throughout the course of the game, we didn't make it in overtime. We missed a few open shots, and they made there. So we lost, but it was a good team effort. Anwil was a good team that we played against. And we'll see them again soon, so we're just going to get ready.
Czyli Corey przyznał, że drużyna przyjezdna słabo zaczęła mecz. Na początku zbyt dużo błędów, trudno później było drużynie przyjezdnej wrócić, natomiast nastąpił lepszy okres. W drugiej kwarcie drużyna przyjezdna, w drugiej połowie drużyna przyjezdna znów nawiązała walkę, doszła Anwil, znów małe błędy, znów małe błędy w końcówce, później chybione rzuty z otwartych pozycji w dogrywce. To zadecydowało tak naprawdę te drobne właśnie błędy. Corey przyznał, że Anwil to dobra drużyna, godny przeciwnik i pewnie to nie jest ostatni mecz tych dwóch zespołów. Czy macie Państwo pytania do naszych gości?
Tak, jest pytanie, panie trenerze, czy ta ostatnia akcja na zwycięski rzut tak miała wyglądać?
Tak,
Trenerze, jeśli można do mikrofonu, bardzo proszę.
drużyna gospodarzy miała 5 fauli. Kryli strefą. Akurat oni w ostatniej akcji przeszli na obronę każdy swego, ale mamy 5 rzucających ludzi na obwodzie, stoimy szeroko. Kory miał minąć, zagrać 1 na 1. Jeżeli sędziowie by dostrzegli faul, byłyby dwa rzuty wolne. Jeżeli nie, miał kończyć sam. To wielkiej filozofii nie było, no bo za bardzo nie było co kombinować. Tak miało wyglądać.
Ale trenerze, w niektórych meczach wszystko Kori praktycznie te piłki na styk rozgrywa i praktycznie w każdym meczu to nie wychodzi.
Z Turowem wyszło. Jak pan będzie trenerem, to będzie pan inaczej ustawiał zespół. Ja tak ustawiam. Ma Kori moje duże zaufanie. My wybraliśmy tego zawodnika i ja myślę, że on potrafi to udźwignąć. A jeżeli pan ma inne zdanie, to każdy człowiek ma prawo mieć inne zdanie.
Ja nie mam innego zdania, ja tylko pytam i szanuję to, co trener mi odpowiada.
Nie, no dlatego mówię, no trafił po meczu z Turowem nie miał pan pretensji, że on rozgrywał ostatnią akcję. No więc nie ma co się przejmować jednym nietrafionym rzutem. Rozmawiamy o całym sezonie. Plan był ósemka. Mamy szóstkę, byliśmy na czwartym miejscu, teraz jesteśmy na piątym.
<laughs> Ja wiem, że polski naród jest taki bardzo mocno narzekający, ale zejdźmy na ziemię i popatrzmy się, kim dzisiaj graliśmy. Nie ma Kerka, wypadł tam jeszcze Hubi, na czwórce musiał się przepychać Łukasz Majewski i czasami na piątce Robert Witka, a Kim, który miał być z Minkiem 30 minut, no... A jeszcze Kuba Dłoniak, z którego państwo dziennikarze zrobili chyba duży mętlik w tej głowie plus ta nagroda i od dwóch meczów się kompletnie nie może odnaleźć. Więc naprawdę to był dla nas ciężki mecz i to, że wróciliśmy, to jest właśnie zasługa Koriego, to jest zasługa Kamila i całej drużyny, wszystkich zawodników, którzy byli na boisku. I nie ma, no nie trafiliśmy. Myślę, że tak ostatnio gdzieś przeczytałem, że Jordan chyba powiedział, że każdy nietrafiony rzut gdzieś tam w końcówce on sobie to liczył i z każdym nietrafionym był mocniejszy. Postawiliśmy na tego człowieka, ja go wybrałem, więc na pewno nie będę go tutaj przed państwem mrugał, tylko dlatego, że ktoś tak uważa.
Na który mecz Kerk wróci, trenerze? Optymistyczny wariant.
Nie wiem. Nie chcę gdybać. Już jest lepiej, ale czy to będzie mecz z czarnymi? Może, a może nie. Nie, naprawdę ciężko mi powiedzieć.
Dziękuję.
Jutro idzie jeszcze na jedne badania do lekarza, do Warszawy, a we wtorek ma następne, więc czekamy. Ale czuję się lepiej.
Czy to wszystkie pytania?
Ja tu, myślałem, że to on tak zgłasza, że chce.
Tak? Jeszcze ktoś chciałby?
<laughs>
Dziękujemy bardzo. Szanowni Państwo, trener Milija Bogicević i Michał Sokołowski są z nami, żeby wypowiedzieć się na temat meczu i wyniku 81-75, na temat rywalizacji z Rosą Radom, która w tym tygodniu przyniosła tyle emocji. Trenerze, poproszę o pomeczowe komentarze.
Dobry wieczór. Gratulacje teamu Rosji na walce. Mislim da smo dzisiaj zagrali jeden bardzo ciekawy, niezwyczajny mecz u polskiej koszykówce. Mislim, zmusili Rosu Radom, żeby oddać 40 rzutów za 3. Mislim da u porównaniu sa pierwszym meczem, mislim da je jakość mecza bila lepsza. Jer ostatni raz, kiedy su mi ludzie gratulowali, tak, trener, gratulacje za wygraną, a nie dało się tego oglądać. Teraz już muszę poprawić jakość i mislim da smo dzisiaj poprawili jakość i da smo lepiej grać. Mislim, nije nasza skuteczność za 3 bila taka 19,2%, 26 próby 5 smo trafili, ali ja mislim da je to bardziej u nas zmęczenie, która wąska rotacja wymaga i po prostu kiedy wychodzimy, imali smo dobre pozycje, po prostu nismo trafili. Mislim, że smo mogli skończyć mecz u regularnom delu, ali chyba lubimo te zacięte końcówki robić. Może to i przyda się U przyszłości. Co? Idziemy dalej. Mała przerwa, mecz do Stelmeta Zielona Góry. Faktycznie idziemy bez treninga do nich. Co? Walczymy.
Michał Suchowski, dobra informacja, bez treningu.
Nie wiem, czy taka dobra.
Praktycznie to jest.
Treningi oczywiście potrzebne są, więc...
Żeby wygrywać tak jak dzisiaj, poproszę o komentarz do meczu.
Tak. Szkoda czwartej kwarty, w której bardzo dużo przegraliśmy i nie prowadziliśmy ataku w taki sposób, jaki trener chciał. Strasznie dużo strat mieliśmy, z których Rosa bardzo łatwe punkty z kontry rzucała, więc mogliśmy skończyć ten mecz tak naprawdę 20 punktów, a skończyło się po dogrywce. Dziękuję.
Dziękuję. Czy Państwo macie pytania do naszych gości?
A z czego to wynikało właśnie ta końcówka? Bo wiecie, jak mieliście grać, ale to zmęczenie, czy co?
Nie wiem, może błędy... Nie wiem, nie wiem naprawdę. No, staramy się, tak, przecież nikt nie chce zrobić straty. Każdy chce zagrać jak najlepiej, no i czasem nie wychodzi.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Jeśli nie ma, dziękuję. Dziękuję naszym gościom.
Dziękuję bardzo.
Tak szybko.